Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Jak wspomniałem, telekomunikacja to ogólnie przekazywanie danych, komunikacja pomiędzy ludźmi i urządzeniami na odległość przy wykorzystaniu odpowiednich środków technicznych. Można zatem powiedzieć, że telekomunikacja to sieć i urządzenia, które ją tworzą. Telekomunikacja to transmisja informacji pomiędzy tymi urządzeniami. Telekomunikacja to również usługi, z których korzystacie na co dzień. Na przykład oglądając serial na Netflixie, wysyłając zdjęcie na Instagrama czy filmik na TikToka. Podczas studiów dowiecie się, jak przesyłane są dane, ale też dowiecie się wiele na temat samych danych. Przede wszystkim o multimediach, czyli dźwięku i wideo, gdyż te dane są najczęściej przesyłane w sieci internet. Telekomunikacja to w końcu sam internet, który jest podstawą funkcjonowania współczesnego świata. Żeby to wszystko działało, potrzebni są dostawcy treści, a te dane następnie przesyłane są za pośrednictwem sieci poszczególnych operatorów, a urządzenia dla tych operatorów dostarczają inne firmy. Zatem widzicie tutaj waszych potencjalnych pracodawców. Czy absolwent telekomunikacji ma w ogóle problem ze znalezieniem pracy? Nie. osiemdziesiąt pięć procent studentów telekomunikacji pracuje zawodowo już podczas studiów, a absolwenci znajdują pracę w ciągu maksymalnie trzech miesięcy. No dobrze, ale zanim staniecie się absolwentami tego kierunku, to będziecie uczyć się w nowoczesnych i świetnie wyposażonych laboratoriach, które chcemy Wam pokazać.
Dzięki, Konrad. To dzisiaj naszą wirtualną wycieczkę zaczniemy od laboratorium radiokomunikacji, gdzie będziecie mieli szansę poznać różnego rodzaju systemy bezprzewodowe. Będziecie mieli szansę obejrzeć pewne sygnały, na przykład jak sygnał L T E, który widzicie teraz, dzięki któremu możecie oglądać YouTube albo Facebooka w drodze na, do szkoły albo na spacerze.
Jeżeli by trzeba było zbadać bardziej podstawowe elementy, powiedzmy filtry albo jakieś anteny, to też jest to jak najbardziej możliwe. No, a takie anteny, taka ciekawostka, są często badane w pewnych komorach bezechowych, jak ta, którą widzicie teraz na ekranie. Przy czym komunikacja bezprzewodowa to jest tylko jedna strona medalu. Oczywiście mamy komunikację przewodową jeszcze, realizowaną za pomocą światłowodów, które można badać, za pomocą pewnych sieci, pewnych układów, na przykład takich rozbudowanych routerów, które też są dostępne w naszych laboratoriach. A myślę, że nawet będziecie mogli pewną swoją własną sieć zaprojektować, więc dotkniecie też trochę u nas teleinformatyki. Natomiast same transmisje to nie wszystko, trzeba też mieć multimedia, które się wysyła, a multimedia to oczywiście audio, czyli pewne tworzenie treści w studiu nagraniowym, no ale multimedia i audio to też badanie pewnych urządzeń, na przykład mikrofonów albo głośników w takich komorach bezechowych. Wideo z kolei to nie tylko nagrywanie śmiesznych filmików telefonem, ale to też budowanie urządzeń do przechwytywania i do obróbki takiego wideo, albo pisanie programów, które będą manipulowały takim obrazem, albo wręcz tworzyły pewne modele trzy D albo rozszerzoną rzeczywistość. Przy czym to wszystko nie byłoby możliwe, gdybyśmy nie mieli programowania, więc część naszych laboratoriów to oczywiście laborki programistyczne, gdzie poznacie różnego rodzaju języki programowania, różne techniki programowania. Także troszkę tego jest. No i chciałbym tutaj na koniec dodać, że to, co oglądaliście, to były tylko highlightsy, no nie jest to oczywiście wszystko, więc zapraszam, zapraszam i Konrad, wracamy do Ciebie.
Dzięki, Wito. Podsumowując, kim jest inżynier telekomunikacji? Jest dobrym programistą, zna się na bazach danych, wie, jak działa internet i potrafi konfigurować urządzenia teleinformatyczne, zna się na sieciach bezprzewodowych i komórkowych, w tym pięć G. Inżynier telekomunikacji umie przetwarzać dźwięk i obraz, a także potrafi tworzyć różnorodne usługi i aplikacje.
W piwnicy naszego wydziału, oprócz miejsc do nauki oraz strefy relaksu, znajduje się także serwerownia, a w niej jeden z pięciu węzłów krajowej sieci badawczej P L Lab dwa tysiące dwadzieścia. Laboratorium to pozwala na realizację wielu równoległych, izolowanych eksperymentów w obszarach takich jak sieci programowalne, techniki wirtualizacji, sieci I C N, internet rzeczy oraz chmury obliczeniowe. W ujęciu sumarycznym w ramach P L Lab dwa tysiące dwadzieścia zainstalowano między innymi cztery generatory analizatory ruchu sieciowego, czterdzieści wydajnych wieloprocesorowych serwerów z odpowiednimi rozszerzeniami, na przykład kartami sieciowymi wspierającymi D P D K czy procesorami graficznymi, czterdzieści siedem przełączników programowalnych S D N, ponad sto urządzeń I O T i pięćdziesiąt punktów dostępowych sieci W LAN. Stanowi to liczbę urządzeń niespotykaną w innych europejskich infrastrukturach badawczych.
Nasi studenci korzystają z zasobów sieci P L Lab w trakcie laboratoriów czy podczas realizowania projektów. Nawet teraz, choć laboratorium z wiadomych przyczyn stoi puste, na serwerach uruchomione jest środowisko wirtualne, a studenci realizują laboratoria zdalnie, łącząc się do naszej sieci przy pomocy V P N-a. Różnorodne czujniki oraz układy elektroniczne pozwalają na tworzenie prototypów urządzeń i systemów I O T. Zajrzyjmy jeszcze na chwilę do laboratorium radiolokacji, gdzie właśnie wykonywany jest eksperyment mający na celu określić precyzję ustalania lokalizacji nadajnika I O T. Może uda nam się wykorzystać to w naszym projekcie.
Audio Jungle.